Dzisiaj Nikita za pomocą metody kodu alfanumerycznego będzie zapamiętywać dziesięć liczb czterocyfrowych na prędkości jednej sekundy. No i tej metody właśnie można użyć do zapamiętywania dat historycznych. Nikita oczywiście będzie sobie trzymać rączki w kamerce, bez zapisywania. Zaczynamy.
Em, trzydzieści pięć czterdzieści, zero pięć osiemnaście, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć czterdzieści siedem, czterdzieści czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, mm, dwadzieścia dwa zero jeden, zero trzy siedemdziesiąt dziewięć, czternaście osiemdziesiąt siedem, czternaście. Y, Nie, w dziewiątą czternaście.
A, przepraszam, czternaście osiemdziesiąt siedem. Mhm.
Mhm. I w ostatnim pięćdziesiąt dwa siedemnaście.
Sprawdźmy. Wszystko dobrze, <laughs> brawo, super.